Dziękuję.
Dziękuję. Pan Piórkowski, proszę uprzejmie.
To rok czasu, to szybko.
Szybko. Środowisko 6 lat.
Ja chciałbym się odnieść do zapytania kolegi Krzysztofa Kurczyka i troszeczkę to rozbudować o doradcę zatrudnionego, bo przeczytałem w Gazecie Giżyckiej, że osoba ta ma również zajmować się monitorowaniem mediów, w tym internetu. A zatem czy pani burmistrz nie wydaje się, że już zatrudniony w tym celu pan Wojciech Darski nie będzie miał nic do roboty, chyba że pani burmistrz podzieli te media na różne media.
Inwigilacja.
W związku z tym, czy, proszę państwa, no, wydaje mi się, że sprawa bardzo ważna, ponieważ to są nasze pieniądze, tak naprawdę, i to niemałe w skali roku, pieniądze podatników, w tym znaczeniu nasze.
Podatników.
A zatem, czy nie wydaje się pani, że zatrudnianie drugiej osoby do tych samych celów albo powielanie obowiązków, zadań jest jak najbardziej właściwe z punktu widzenia wydatkowania pieniędzy publicznych?